Witam w kolejnym materiale na kanale AntyFakty, ze mną Zbuku, witaj.
Siemanko.
Wchodzisz do świata freak fightów, wchodzisz do federacji Clout MMA. Te pytania troszkę będą się powtarzać, bo rozmawialiśmy przed chwilą na kanały Clouta. Powiedz mi, jak ty się czujesz, jak takie pierwsza styczność z tym światem?
Czuję się jak młody zbuk, słuchaj. <laughs> Czuję się jak młody zbuk, nie, no dobrze się czuję, wiesz, jestem w treningu, endorfinki skaczą, tak jak wcześniej powiedziałem, zamieniłem życie muzyka, rapera troszeczkę na sportowca. Myślę, że wyjdzie mi to na zdrowie.
Bo życie rapera nie jest zbyt zdrowe.
No, myślę, że takie życie, znaczy, no wiesz, no są raperzy, którzy robią trening przed koncertem, no ja na pewno do nich się nie zaliczam. Natomiast gdzieś tam to pozamieniałem właśnie, tak jak ci wcześniej powiedziałem, pozamieniałem te priorytety. Teraz priorytetem jest dla mnie przygotować się jak najlepiej do walki i to robię.
A ty ogólnie śledziłeś ten świat wcześniej? Mówię o już wszystkich federacjach, konferencjach, galach.
Ja wiesz, myślę, że no jak ktoś robi właśnie rap, czy w ogóle jest jakimś twórcą internetowym, bo też tak rapera można określić, to nie da się tego nie śledzić, no bo jest o tym głośno, wiesz, wszędzie, wszędzie gdzieś tam nagłówki, nawet na portalach sportowych, no jest dużo teraz freak fightów, więc jakby siłą rzeczy, jak się odpala komputer, internet, no to gdzieś tam ten świat się sam, że tak powiem, wpycha do ciebie przez lodówkę.
A ty byłeś, jak ten świat zaczynał raczkować kilka lat temu, to ty byłeś jego przeciwnikiem, bo niektóre osoby były mega hejterami, mega cisnęły, a teraz na przykład już mają walkę w każdej federacji. Nawet tu siedzi jedna osoba, która będzie się z taką personą biła. Jak to właśnie wyglądało u ciebie?
Wiesz co, przyznam ci szczerze, że kiedyś odmówiłem chyba koncertu na Fame MMA, bo no troszeczkę nie znałem tego świata, gdzieś tam bałem się, wiesz, właśnie tak jak powiedziałeś, bałem się do tego świata wejść, bo nie wiedziałem, z czym to się dla mnie będzie do końca wiązało. Nie widziałem też, wiesz, no te freak fighty też troszeczkę się zmieniły pod kątem tego, że kolosalnie te początkowe gdzieś tam no nie do końca jakby jeszcze to fajnie tak wyglądało, mam na myśli, wiesz, o całą otoczkę, o cały ten anturaż dookoła, wiesz, teraz te gale wyglądają co najmniej tak dobrze jak gale federacji typowo sportowych, jak nie lepiej, więc jakby to mi się podoba, że tutaj jest przede wszystkim profesjonalizm, jeżeli chodzi o oprawę tego, o cały ten, no, tak jak powiedziałem, o całą tą otoczkę, to wszystko wygląda profesjonalnie.
Oj, kolosalnie, pewnie. Jak nie lepiej.
Zawodnicy też się zaczęli przygotowywać bardziej sportowo, też te walki wyglądają o wiele bardziej właśnie profesjonalnie, więc to mnie skłoniło do tego, że okej, można spróbować.
Dobrze, a powiedz mi, czy kiedyś ktoś ci może wyciągnąć jakieś twoje stare wpisy, gdzie hejtowałeś, mówiłeś, kurde, to nie powinno tak wyglądać, to jest jakaś parodia.
Wiesz co, może, ale ja to wiesz, no ja jestem człowiekiem, no ja się potrafię przyznać do błędu, ja jeżeli ktoś takie coś wyciągnie, no to już teraz mogę powiedzieć, jeżeli tak wtedy myślałem, no to znaczy, że zmieniłem zdanie, no po prostu tylko krowa, kurczę, nie zmienia zdania, czy jakoś tak, natomiast ja należę do osób, które się potrafią przyznać do błędu. Myślę, że takiego wpisu raczej nie ma, bo raczej, no tak jak powiedziałem, jeżeli coś mi się nie podoba, to raczej zachowuję to zawsze, zazwyczaj, może nie zawsze, zazwyczaj zachowuję to dla siebie.
I jeżeli zmieniłem zdanie, no to właśnie przez te aspekty, które żeśmy tutaj poruszyli, czyli to, że ten świat troszeczkę się zmienił, to wygląda zupełnie inaczej niż na początku. Nie będę ukrywał, że najbardziej gdzieś tam, może nie, że mnie przerażają, ale konferencje i wyzywanie się gdzieś tam słowami, które często myślę, że ci ludzie nie znają znaczeń tych słów i ten przekaz mi się nie do końca podoba, natomiast też nie jestem, wiesz, osobą, która będzie biernie patrzyła, jak ktoś mi ciśnie i tak dalej. Jestem sobą, no i tak wchodzę do tego świata po prostu, jakbym nie będę nikogo udawał, nie jestem Sebastian Fabijański, wiesz, nie będę przywierał żadnych masek, tylko po prostu wchodzę jako Michał Buczek, pseudonim zbuku i taką osobę będziecie po prostu widzieć.
A boisz się hejtu, który może na ciebie spaść, czy osoba, która robi pod jedną z nut prawie 100 milionów wyświetleń, już tyle tego hejtu gdzieś tam kiedyś dostała w swoim życiu, że już nie wzrusza cię nic?
Dokładnie, wiesz, można się nauczyć z tym żyć. Powiem ci szczerze, kiedyś śmiałem się z ziomkami, że jak miałem, powiedzmy, taki okres, gdzie byłem rzeczywiście hejtowany, to też był okres, w którym ja byłem najbardziej popularnym raperem.
To się chyba wiąże ze sobą, nie?
Dokładnie, więc jak dzisiaj jakbym miał się zamienić i wrócić na przykład do czasów, kiedy byłem hejtowany, to z chęcią jakby do tego wracam, bo grałem wtedy zajebiście dużo koncertów. Wiesz, hating jakby to jest w większości rzecz, która odbywa się w internecie, wiesz, ja jak chodziłem po ulicach, czy jak jechałem, nie wiem, nad morze, no to nie spotykałem tych hejterów gdzieś tam, wiesz, no hejterzy zazwyczaj, mówię zazwyczaj, bo nie zawsze, ale hejterzy zazwyczaj są mocni poprzed komputerem, natomiast jakby w życiu realnym często te osoby gdzieś tam chodzą po, wiesz, po kątach i nie są tak odważne wiesz, tych swoich rzeczy, które wypisywały, przedstawiać w życiu realnym. Dlatego, no mówię, przeszedłem ten hating. Czy teraz, jeżeli ktoś będzie hejtował moje wejście tutaj do Cloutu, to no, ma do tego prawo, to jest moje życie, jakby on za mnie jego nie przeżyje.
Bijesz się z majorem SPZ, ale no nikt nie będzie ukrywał, że nie macie jakiejś kosy ze sobą, ani nie pałacie do siebie nienawiścią. A czy miałeś taki beef w swojej karierze rapera albo taką spinę mocną, która mogłaby się przenieść do oktagonu i byłaby taka naturalna, taka mocna?
Wiesz co, no kurczę, miałem na pewno konflikt z kamerzystą, natomiast on nie był żadnym raperem, no,
Właśnie <laughs> chciałem powiedzieć, że pytałem o raperów.
zwykłym kondomem tak naprawdę.
Aha.
Natomiast no to by, wiesz, z chęcią jakby chciałem to załatwić, że tak powiem, i na ulicy, i z chęcią to załatwił w klatce.
Tak, ty nawet pod jego dom podjechałeś, zapomniałem, no tak, to było...
No tak, i gdzieś tam, wiesz, i jakby lata temu, wiesz, może nawet bym, powiem ci tak, dzisiaj bym tego nie zrobił, bo też mam w domu moja narzeczona, przyszła żona, pozdrawiam, która ma córeczkę 14-letnią, Blanię, też również pozdrawiam, to wiesz, no musiałem dziecku tłumaczyć, wiesz co, dziś, że no nie powinno się tak robić, nie, jakby jestem już troszeczkę starszym też gościem, pomimo tego, że mam 32 lata, jakby uważam, że trzeba w życiu, tym bardziej jak się ma właśnie młodego człowieka w domu, jakiś przykład dawać i dzisiaj bym pewnie tak nie zrobił.
A to lata temu, nie? Taka głupota to była. Mhm.
Natomiast moje zdanie na temat tej osoby się nie zmieniło, dalej wiesz, dalej mam takie samo.
Czy tu jest potencjał na jakąś walkę w przyszłości, czy nie chciałby?
Tak, ale powiem ci szczerze, że ja no wiesz, nie wiem, czy to jest warta osoba, której chciałbym poświęcać w swoim życiu jakiś czas, wiesz co chodzi? Jak go spotkam kiedyś gdzieś, to pewnie liścia ode mnie dostanie, bo po prostu, wiesz, wygrażał się do mnie przez telefon, że mi będzie skakał po głowie i takie różne tam pierdoły, a jak się z nim chciałem skonfrontować, no to zupełnie, wiesz, to zupełnie inaczej gdzieś tam to wyglądało.
To nie wyszedł, nie? Z domu wtedy?
Natomiast tak jak mówię, nie chciałbym mu poświęcać czasu, bo dla mnie ta sprawa jest, można powiedzieć, zamknięta, jakby to, że właśnie, jakby to powiedzieć, nie podjął rękawic, miał do tego szansę,
Ale jeszcze wtedy freak fightów nie było.
ale wiesz co, chyba już nawet były, natomiast on tam gdzieś wymyślał, wiesz, że miał jakąś wagę pseudo śmieszną, robił, wiesz, 72 kilo, mówię, no to nie, musiałem sobie chyba kurwa nogę obciąć, żeby do tej jego wagi zjechać, natomiast tak jak mówię, wiesz, ja jestem raczej pokojową osobą, zawsze się idzie ze mną dogadać, raczej nie robię sobie wrogów. Ale jeszcze ci wrócę do tego pytania, które zadałeś. To, że nie jesteśmy z Majorem jakimiś, wiesz, śmiertelnymi wrogami, to wcale nie oznacza, że ja do tej walki wyjdę, wiesz, żeby się z nim głaskać, nie? Wiesz, przygotowuję się do niej mocno i mam zamiar po prostu dać jak najlepszą walkę. Jest to też dla mnie nowy świat, nie wiem, jak zareaguję na całą arenę, całą otoczkę, natomiast mogę obiecać i tobie, i tutaj widzom, że na pewno na treningach daję z siebie wszystko i mam nadzieję, że w walce to również będę mógł pokazać to, co się nauczyłem na treningach.
Wcześniej też zadałem Ci te pytanie, to jeśli nie abstrahując już od raperów, no to jak śledzisz konferencje, federację, na pewno masz osoby, które mocno działają Ci na nerwy, masz pewnie osoby, które gdzieś tam darzysz jakąś sympatią. To kogo byś wskazał na tą osobę najpierw, która gdzieś tam, no nie jest Ci z nią po drodze, jak patrzysz na nią, to kurde, tak dziwnie.
Znaczy wiesz, no na pewno te zachowania tego Natana to są dla mnie, wiesz, no popularne, ale wiesz, no, wiesz, ja się zastanawiam zawsze nad takim czymś.
To jest popularna osoba.
No, on kiedyś będzie miał dzieci, mam nadzieję, myślę, że kiedyś będzie miał dzieci, myślę, że każdy facet gdzieś tam w życiu dąży do założenia rodziny. No jak założy rodzinę, nie wiem, minie te 15-20 lat, to te rzeczy z internetu nie znikną, nie? Wiesz, kiedyś jego syn go zapyta, tato, czemu malowałeś, kurwa, wiesz, szminką się i wiesz, no chciałeś zarobić pieniądze dla domu, fajnie, fajnie, ale wiesz, no dzieci w szkole będą się z niego śmiały, no taka jest prawda. Ja <laughs> myślę, że po prostu trzeba gdzieś tam z głową wszystko robić i wiesz, no ja też rozumiem jakby konwencję jego, wiesz, widzę jakby, że wiesz, nie było go, nie było, powiedzmy był mniej kolorową postacią, poszedł do głowy, wpadł mu pomysł, że okej, zacznę wszystkim cisnąć i tak dalej i teraz nagle ma w pół roku 5 walk, więc jakby on swój plan jakby wykonał, tak? Natomiast jaka jest do tego droga, no średnio mi ona się podoba, ale mówię, no każdy ma swoje życie, niech se robią co chcą.
Dobra, to jeszcze kończąc, jak twoim zdaniem zmieniła się scena muzyczna na przestrzeni lat? No bo wydaje mi się, że ty jesteś osobą, która swojego stylu no niezbyt zmieniała na przestrzeni tych kilku długich lat, które już...
Wiesz co, muszę cię zaskoczyć, bo jeżeli chodzi o moją muzykę, to na pewno ona się zmieniła, wiesz, nagrywam na świeższych bitach, na pewno nie nagrywam już tak dużo na tych boom-bapowych, klasycznych numerach.
Tak?
Chociaż też mi się zdarza takie zrobić. Używam teraz też, wiesz, różnych zabiegów jak autotune i takie rzeczy, które są powiedzmy kojarzone z nową erą hip-hopu. Pod tym kątem jakby moja muzyka się rozwinęła, natomiast nie zmieniło się to, że w mojej muzyce dalej stawiam na przekaz, naprawdę. No i piszę teksty o swoim życiu, o życiu moich bliskich i to się jakby nie zmieniło. Natomiast cała reszta się zmieniła i polecam po prostu sprawdzić właśnie moje nowsze produkcje, bo myślę, że może się ktoś zaskoczyć.
Dobra, a co sądzisz o rozwoju sceny i tych nowych artystach, którzy na przestrzeni lat się urodzili?
Wiesz co, no słuchaj, no ja tak jak mówię, nie jestem osobą, która będzie tutaj hejtowała, wiesz, każdy ma swój gust muzyczny. Myślę, że o gustach się nie powinno dyskutować, bo tobie się będzie podobało coś innego, mi coś innego. Każdy ma swoje pole, że tak powiem, do popisu. Niech każdy też słucha tego, czego chce. Scena na pewno się rozwinęła pod tym kątem, że wiesz, Smolasty jest, wiesz, w reklamach, fakt faktem parówek, ale też z tym nie mam problemu. Chodzi mi o to, że jest po prostu więcej że jest więcej pieniędzy w tej muzyce.
Gra Sylwestra z Polsatem.
Na pewno, wiesz, młodzi artyści gdzieś tam też są beneficjentami tego, że zarabiają teraz dobre pieniądze z muzyki. Często myślę, że starsi koledzy, którzy gdzieś tam nagrywali w czasach, kiedy jeszcze nie było tych social mediów, to na pewno nie zarobili tych pieniędzy, które by mogli zarobić dzisiaj, tak? Gdyby przenieść te ich kariery, powiedzmy, troszeczkę do przodu. Natomiast tak jak mówię, no ja uważam, że jeżeli jest na coś popyt, no to jest też podaż i tyle po prostu.
Super, dzięki, czekamy na waleczkę.
Dzięki bardzo.
Najlepsze antyfakty w internecie.